Siema wszystkim. Jak zapowiedziałem w poprzednim materiale, teraz taka krótka wtrątka odnośnie gaźników w modelu 660. Jaki z nimi jest główny problem i czego się wystrzegać, żeby tego gaźnika nie uszkodzić? To oczywiście jest gaźnik zamienny, gdzie no niestety konstrukcyjnie jest tak zrobiony, że ta przepustnica niestety nie jest blokowana w żaden sposób. Jeżeli oryginał uszkodzimy, to niestety nie dostaniemy już drugiego, gdzie będzie nam blokował tą przepustnicę w pozycji częściowo otwartej. Czyli to jest ta pozycja, gdzie jak zrzucimy ze ssania, to pilarka pracuje nam po odpaleniu na tych podwyższonych obrotach. Różnica jest tutaj pomiędzy tymi blachami od cięgien przepustnicy. Sprawa wygląda tak, że w oryginale te blachy są tak skonstruowane, że gdy zaciągniecie ssanie, z automatu podciąga Wam przepustnicę. Gdy zwolnicie ssanie, ta przepustnica stale zostaje uchylona, bo jest tutaj o uchwyt zaczepiona. I kwestia jest tego typu, że jak już zarżniecie sobie oryginalny gaźnik i nadal chcecie mieć tą pozycję półssania, no niestety trzeba z oryginalnego gaźnika przełożyć jedną z przepustnic, dowiercić mały otworek i w ten mały otworek będziemy montować drugą sprężynę. Co do tego, jak to wygląda, to postaram się nagrać w kolejnym materiale, w którym będziemy rozbierać 660, żeby ją wziąć i wyczyścić po długim czasie eksploatacji. Ale wracając do kwestii samego uszkodzenia gaźnika. Problemem są same dysze. Ze względu na to, że tak jak tu widać, jedna jest bardzo długa, druga jest krótsza. Problemem jest ta oto iglica. Jest to iglica od dyszy L wolnych obrotów.
I na czym polega problem? Na tym, że przeważnie wszyscy są nauczeni, że regulujemy gaźnik na zasadzie dokręcamy do oporu i zaczynamy sobie obroty liczyć. I w przypadku tych gaźników niestety osobiście tego nie polecam, a to z jakiegoś powodu. Ano z takiego powodu, że łącznie to takich gaźników mam tyle. I szczerze wszystkie nadają się do wywalenia ze względu na to, że no, wszystkie skończyły bardzo źle. Gdzie o tym, że dochodzi do takiego uszkodzenia, razem z kolegą, który pracuje w serwisie jako mechanik, doszliśmy dopiero przy trzeciej sztuce. Sprawa wygląda tak, że te iglice są bardzo cienkie, są bardzo długie i w momencie, gdy je dokręcamy, to dość ciężko jest wyczuć na nich opór. A co za tym idzie, iglica może skończyć oto tak. To jest szczerze jedyna wada tych gaźników, że są bardzo delikatne iglice. W momencie, gdy uszkadzamy iglicę, z automatu uszkadzamy w gaźniku gniazdo tejże iglicy, a co za tym idzie, no niestety pilarka nie ma możliwości jej jakiejkolwiek regulacji ze względu na to, że przepływy paliwa przez ten gaźnik są tak bardzo zaburzone, że choćbyście się wściec chcieli, to niestety gaźnik to jest tylko demontaż, śmietnik, zakup kolejnego i montaż. Przy niedużej sile, nie wiem, czy to kamera będzie, przy niedużej sile, czyli tak dosłownie no palcami, dochodzi do uszkodzenia tego czubka tutaj. Może tak pokażę, o. Samej tej części, ciężko tak przez kamerę, samej tej części tu dochodzi do tego, że ten stożek zostaje zgnieciony, tak jak to ma miejsce w przypadku Tym, gdzie jak dobrze się przyjrzycie, widać, że tego stożka kompletnie nie ma. Skrócił się znacznie. Zaś jeżeli kręcicie całą ręką, to dochodzi do tego, że cała ta część iglicy po prostu zaczyna się odkształcać. Przy czym wystarczy samo uszkodzenie tego stożka i gaźnik nadaje się dosłownie na śmietnik. Dlatego osobiście no nie polecam tego typu regulacji, gdzie dokręcacie do oporu i zaczynacie cofać iglicą, bo prawda jest taka, że szczerze weźmiecie strzykawkę, czy nawet z butelki nalejecie trochę paliwa do cylindra, do gaźnika i szczerze formalnie powinno wam tą pilarkę zalać. A prawda jest taka, że nawet przy tak dużych ilościach paliwa, które wy tam wstrzykniecie, przecież ta pilarka odpala. Może nie za pierwszym pociągnięciem, ale za drugim, za trzecim. Więc szczerze, do regulacji tychże gaźników, jeżeli już faktycznie nie wiem, co trzeba robić, żeby ten gaźnik aż tak rozregulować, żeby ta pilarka nie chciała pracować, to do regulacji polecam po prostu wziąć, zdjąć obudowę, wstrzyknąć trochę paliwa w gaźnik, pilarkę odpalić, złapać za cięgno gazu, dodawać gazu pulsacyjnie i wtedy albo trochę zwiększać dawkę, albo trochę zmniejszać dawkę do momentu, aż ta pilarka zacznie pracować pracą ciągłą, bez waszej ingerencji w dźwignię gazu. Jeżeli już ustawicie sobie tak, że ona pracuje, regulujecie, ustawiacie, znajdujecie właściwe obroty pilarki i jesteście szczęśliwi, bo pilarka wam działa, a gaźnika no nie uszkodziliście. Gdzie, tak jak mówię, wszelkiej maści zamienniki, no niestety z tego akurat gaźnika była demontowana, dlatego tutaj nie ma przepustnic. Wszystkie gaźniki mają tą wadę, że no niestety nie ma półssania. To tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało, że troszkę informacji Wam przełożyłem. Może trochę przeciągałem, no ale to sorry, chciałem wszystkim wszystko jasno wytłumaczyć. Dzięki za oglądanie. Do następnego.